Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w piątek. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Tradycyjnie rozpoczniemy od przekroju informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem. W dalszej części naszego spotkania zobaczymy, co w tym momencie ciekawego dzieje się na topowych rynkach zagranicznych oraz co wydarzyło się na GPW. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka oraz subskrypcji, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś swoje przemyślenia na temat obecnej sytuacji w Europie, na świecie czy też poszczególnych rynkach, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją opinią. I już nie przedłużając, od razu lecimy z pierwszymi istotnymi informacjami. USA i sojusznicy z G7 planują nowe sankcje wobec Rosji w rocznicę inwazji. Nowy pakiet sankcji wobec Rosji może zostać ogłoszony przez USA i G7 w rocznicę inwazji Kremla na Ukrainę, przypadającą na 24 lutego, poinformowała w czwartek podsekretarz stanu USA. Te sankcje rozszerzą i pogłębią wcześniej wprowadzone restrykcje w pewnych kategoriach, związanych w szczególności z ograniczeniem przepływu technologii i sprzętu dla rosyjskiego przemysłu obronnego, powiedziała podczas briefingu telefonicznego z dziennikarzami, którą cytuje agencja AFP. Nowe ograniczenia będą dotyczyć w szczególności importu laptopów, lodówek i innych urządzeń domowych zawierających chipy i inne elementy, które mogą być wykorzystane przez rosyjską machinę wojenną. Widzimy, jak Rosjanie stają się bardzo sprytni. Wszystko od importu laptopów i lodówek przez kraje trzecie, w tym czasami nasze własne kraje, które następnie rozbierają na chipy i inne rzeczy, które trafiają do ich machiny wojennej, dodała. Restrykcje mogą również zostać poszerzone o kraje, które pomagają Rosji w jej działaniach wojennych. Publicznie mówiliśmy o Iranie, Korei Północnej i Chinach, ale są też inne kraje, które są wykorzystywane do obchodzenia sankcji, dodała amerykańska dyplomatka. Przyszły tydzień jest bardzo istotny i tutaj warto przypilnować sobie spółek militarnych. Co po niektóre już są mocno spompowane, co po niektóre jeszcze nie. Jedną z nich omawiałem również na moim drugim kanale, tak więc ten tydzień przed nami będzie kluczowy, bo nie wiemy, co wtedy się może wydarzyć. Popatrzmy dalej. USA. Departament Stanu USA wyraził zgodę na sprzedaż Holandii 20 wyrzutni artylerii rakietowej HIMARS wraz z zestawem ponad 500 rakiet różnego rodzaju. Podała w czwartek należąca do Pentagonu DSCA. Zestaw wyceniono na 670 milionów dolarów. Korea Północna grozi USA i Korei Południowej bezprecedensowym odwetem. Stany Zjednoczone i Korea Południowa zmierzą się z bezprecedensowym silnym odwetem, jeśli przeprowadzą zapowiadane wspólne ćwiczenia wojskowe, które uznajemy za przygotowania do agresywnej wojny, ostrzegł w piątek MSZ Korei Północnej. Rzucaj łapki w górę, YouTube nie znosi tego typu tematyki, bardzo mocno ogranicza zasięgi, co zresztą widać.
Bank Centralny Holandii: w zbyt wielu sklepach nie można płacić gotówką. Holandia sukcesywnie odchodzi od gotówki. Pytanie, czy to jest właściwy kierunek. Tamtejszy bank centralny wskazał, że zbyt wiele punktów handlu detalicznego nie akceptuje bilonu, co utrudnia niektórym konsumentom dokonywanie zakupów. Największe problemy z płatnością gotówką występują w kinach. Wprawdzie z raportu wynika, że jedynie 4% sprzedawców akceptuje płatności jedynie kartami debetowymi, to jednak w niektórych sektorach ten odsetek jest znacznie wyższy. Największy problem z płatnościami gotówkowymi występuje w kinach, z których 22% deklaruje, iż nie przyjmuje już fizycznych pieniędzy. Również w co ósmej aptece płatność można dokonywać jedynie kartą debetową lub kredytową. Zwolennicy płatności gotówkowych będą mieć także problem przy płaceniu za parkowanie, albowiem automaty parkingowe często nie akceptują tej formy płatności. Bank Centralny apeluje do sprzedawców, aby wyraźnie zaznaczyli, że klienci mogą korzystać wyłącznie z kart debetowych. Obecnie jedynie przy kasie 1/3 sklepów akceptujących płatności wyłącznie kartami znajduje się informacja, że nie można płacić gotówką, czytamy w komunikacie banku. I przypomniałem sobie, że na karcie społeczność mamy bardzo, ale to bardzo ważną ankietę. Wycofać gotówkę z obiegu. 1200 oddanych głosów za każdy głos w każdej ankiecie. Duże dzięki za aktywność. Tak 6%, zdecydowane nie 92%. Mam to gdzieś 2%. Lećmy dalej. Trzęsienie ziemi w Turcji spowodowało wiele zniszczeń. Konsekwencje ekonomiczne tego zdarzenia mogą wynieść 1% jej PKB w 2023 roku, poinformował w opublikowanym w czwartek raporcie Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju. Prokuratura z Biura Prokuratora Specjalnego postawiła zarzuty łapówkarstwa prezesowi Banku Centralnego Słowacji. Podała w czwartek agencja Reutera, powołując się na media słowackie. Prezes Banku Centralnego. Ciekawe. Polski zamiast rosyjskiego. Litwa zrewolucjonizuje system edukacji. Dopóki rodzice będą chcieli. Taki warunek istnienia polskim szkołom postawiła Litwa. Reprezentują one wysoki poziom i ich absolwenci nie mają trudności z dostaniem się na studia czy znalezieniem zatrudnienia. Szefowa rządu chciałaby także, by język polski był uczony w szkołach publicznych w ich kraju jako język obcy, tym samym zastępując rosyjski. Ciekawe. Szefowa YouTube'a Susan Wojcicki rezygnuje ze stanowiska. Znamy następcę. Ciekawe nazwisko. Po 9 latach szefowania w YouTubie Susan Wojcicki ogłosiła swoją rezygnację. Z firmą Google związana jest od samego początku jej istnienia.
Dziś po prawie 25 latach pracy zawodowej postanowiłam zrezygnować z roli szefowej YouTube i rozpocząć nowy rozdział, skupiając się na rodzinie, zdrowiu i osobistych projektach, które są moją pasją, napisała na blogu. Zapowiada jednak, że nie jest to koniec współpracy z firmą, ma bowiem pozostać jej doradcą. Ze spółką Google związana jest od 25 lat. Zna ją na wylot. Pracuje w niej od samego początku. Wojcicki jest uważana za jedną z najbardziej wpływowych kobiet w branży technologicznej. Zanim została prezes YouTube'a, była m.in. szefową marketingu i wiceprezesem. Susan Wojcicki ma polskie korzenie. Ciekawostką może być fakt, że Wojcicki posiada polskie korzenie, a polski premier Mateusz Morawiecki to jej daleki kuzyn. Jej przodkowie wyemigrowali w 1949 roku najpierw do Szwecji, a później do USA. Susan Wojcicki ma polskie obywatelstwo. Drugą ciekawostką może być fakt, że garaż, w którym powstała najpopularniejsza przeglądarka, założyciele Google'a wynajęli właśnie od Susan. EDF. Francuska firma energetyczna z historyczną stratą. Ale jak to? Strata firmy energetycznej EDF wyniosła w ubiegłym roku 17,9 miliarda euro i była największa w historii koncernu, poinformowała spółka w komunikacie opublikowanym w piątek. Jeszcze w 2021 roku EDF odnotowało 5,1 miliarda zysku. Airbus z rekordowymi zyskami. Europejski producent samolotów Airbus osiągnął w 2022 roku rekordowy zysk netto na poziomie 4,2 miliarda euro, nawet pomimo problemów związanych z łańcuchem dostaw. Najmocniej o sytuację branży obawiają się firmy budowlane. Mają powody. Prawie połowa badanych mikro, małych i średnich firm ocenia, że w tym roku sytuacja ich branży się pogorszy, wynika z badania Skaner MŚP Big Info Monitora i BIG. Najmocniej obawia się budownictwo. W przemyśle jest mniej pesymistów. Z badania przeprowadzanego wśród mikro, małych i średnich firm na zlecenie rejestru dłużników Big Info Monitor wynika, że bardziej optymistycznie patrzą w przyszłość średnie firmy, które zatrudniają od 50 do 249 osób. W ich przypadku 30% uważa, że sytuacja w branży, w jakiej działają, przybierze niekorzystny obrót. Bardziej pesymistycznie nastawione są firmy mikro od 1 do 9 zatrudnionych oraz małe 10-49 osób. W obu przypadkach negatywnie sytuację w swojej branży ocenia ponad połowa, około 51% respondentów, poinformował główny analityk Big Info Monitora i BIG. Podał, że prawie połowa respondentów badania ocenia, że w 2023 roku sytuacja branży, w jakiej działają, się pogorszy.
Wzrost pensji minimalnej cieszy tylko niektórych. Rosną koszty pracodawców. Ile kosztuje pracownik w 2023 roku? I to są bardzo ciekawe wyliczenia i warto się z tym zapoznać. Wzrost płacy minimalnej ma dwie strony medalu. Pozwala pracownikom niższego szczebla zarobić nieco więcej, ale też naraża przedsiębiorców na coraz większe wydatki. Ile muszą wydać w tym roku, aby zatrudnić pracownika? Od 1 stycznia bieżącego roku płaca minimalna w Polsce wynosi 3490 zł brutto. W porównaniu do ubiegłego roku to o 480 zł więcej. Dodatkowo od lipca stawka ta wzrośnie do 3600 zł brutto. Choć z perspektywy pracownika kwota ta nie jest zbyt duża, to dla pracodawcy każda podwyżka płacy minimalnej zwiększa koszty zatrudnienia. Odczuwają to zwłaszcza średnie i duże przedsiębiorstwa. No i popatrzmy na bardzo ciekawe wyliczenia. Warto sobie to w ogóle zatrzymać i na spokojnie sobie to przeanalizować, aby po prostu mieć tą świadomość. Ile kosztuje firmę pracownik zatrudniony na umowie o pracę? Koszty przedsiębiorcy, który zatrudnia pracownika na umowę o pracę w przypadku minimalnego wynagrodzenia wynoszą: wynagrodzenie netto 2837 zł, składki emerytalne ponad 340 zł, składki rentowe ponad 226 zł, składki wypadkowe ponad 58 zł, fundusz pracy ponad 85 zł, fundusz gwarantowanych świadczeń pracowniczych 3 zł 49 groszy, składki pokrywane przez pracownika 790 zł, podatek dochodowy 300 zł. Czyli koszt zatrudnienia pracownika na umowę o pracę w 2023 roku wynosi 4650 zł brutto. Możesz to skomentować w komentarzu. Pompy ciepła coraz bardziej popularne. Ich sprzedaż w Polsce wzrosła o 120% rok do roku. Niemal co trzecie urządzenie w ogólnej liczbie sprzedanych urządzeń do ogrzewania pomieszczeń było właśnie pompą ciepła, wynika z raportu firmy Port PC. Jak wynika z raportu Polskiej Organizacji Rozwoju Technologii Pomp Ciepła, sprzedaż pomp ciepła w 2022 roku wzrosła o 120% rok do roku. Dodano, że o 137% wzrosła liczba sprzedanych pomp ciepła typu powietrze-woda, a o 130% urządzeń przeznaczonych do centralnego ogrzewania wodnego. W ciągu ostatnich 10 lat w Polsce nastąpił ponad stukrotny wzrost rynku pomp ciepła typu powietrze-woda. Piąty rok z rzędu polski rynek pomp ciepła typu powietrze-woda miał dynamikę sprzedaży wynoszącą około 100% rok do roku, a w ostatnich dwóch latach była to największa dynamika sprzedaży pomp ciepła w Europie, poinformowano. Trwa zła passa złotego, dolar najdroższy od grudnia.
W piątek rano dolar był najdroższy od 6 grudnia. Kurs euro znów rósł po czwartkowej opinii Rzecznika Generalnego Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Nie milkną echa po negatywnej dla banków opinii Rzecznika Generalnego TSUE. W skrajnym wariancie jej realizacja przez polskie sądy mogłaby poważnie zaszkodzić polskiemu sektorowi finansowemu i gospodarce. Zdaniem prezesa PFR Pawła Borysa interpretacja ta grozi poważnym kryzysem makroekonomicznym. I to oczywiście między innymi również uderza w słabość naszego złotego. A jak mocno i jak to w tym momencie wygląda do poszczególnych walut, za chwilkę na podsumowaniu zobaczymy. Internet wolny jak ślimak. Polska na szarym końcu Unii Europejskiej. Polska znajduje się na szarym końcu Europy pod względem średniej prędkości internetu mobilnego, wynika z raportu RF Benchmark. Na dwukrotnie szybszy internet w smartfonach mogą liczyć m.in. Litwini, Chorwaci czy Bułgarzy. Średnia prędkość pobierania danych za pomocą internetu mobilnego w drugiej połowie 2022 roku wyniosła w Polsce 38,9 MB na sekundę. To 19. wynik na 25 wziętych pod uwagę państw, które należą do Unii Europejskiej. I tutaj mamy bardzo ładną tabelę, która nam pokazuje średnią prędkość internetu mobilnego w państwach Unii Europejskiej. Jak Cię to interesuje, warto sobie zatrzymać i na spokojnie się z tym zapoznać. Numerem 1 Belgia, potem Litwa, Chorwacja, Bułgaria, Szwecja, Holandia, a na samym końcu, jak widzimy, mamy Węgry, Rumunię, Irlandię czy też na przykład Włochy. Ceny paliw w górę i w dół. Ci kierowcy zapłacą zdecydowanie mniej. Mijający tydzień przyniósł zauważalny wzrost cen benzyny oraz dalsze obniżki w przypadku oleju napędowego. W rezultacie różnica cenowa między tymi rodzajami paliw spadła do najniższego poziomu od sierpnia ubiegłego roku. Średnia krajowa cena oleju napędowego wyniosła 7,41 za litr i była o 6 groszy niższa niż tydzień wcześniej, wynika z danych BM Reflex. To drugi z rzędu tydzień obniżek cen tego paliwa, które na początku miesiąca potaniało przeciętnie aż o 19 groszy na litrze. Benzynę 95 tankowano średnio po 6,73, a więc o 6 groszy drożej niż przed tygodniem. Bez zmian na poziomie 3,22 utrzymała się przeciętna krajowa cena autogazu. Deweloperzy dodatkowe parkingi zwiększą ceny mieszkań. Te już są rekordowo wysokie. Jeśli w życie wejdzie zaostrzony współczynnik parkingowy dla nowo budowanych mieszkań, te mogą podrożeć. Czytamy w piśmie skierowanym do Senatu m.in. przez Polski Związek Firm Deweloperskich. To odpowiedź na procedowaną przez senatorów ustawę. Tymczasem stawki widniejące w cennikach deweloperów wciąż są rekordowo wysokie. Ustawa wprowadzająca wymóg budowy co najmniej 1,5 miejsca parkingowego na jedno nowe wybudowane mieszkanie jest obecnie procedowana w Senacie. W pakiecie znalazły się także przepisy rozszerzające tak zwaną ustawę Lex Developer, które mają w przyszłości ułatwić budowę mieszkań na terenach po biurowcach oraz centrach handlowych i zmniejszyć tym samym deficyt dobrze zlokalizowanych działek w centrach największych polskich miast. I zobaczmy, jakie nastroje panują na globalnych rynkach pod koniec tygodnia. Widzimy, że chciwość dominuje, wynik na liczniku 66. Jeżeli chodzi o świat, dzisiaj rynek chiński w dosyć mocnej wyprzedaży, zresztą jak widzimy w Azji nie była to zbyt udana sesja. Australia również wyprzedaje, Południowa Afryka również, Izrael również, troszkę lepiej w Europie, Meksyk i Bermudy oraz Brazylia na tym tle wyglądają najlepiej, Kanada również wyprzedaje. Interwał tygodniowy zobaczmy, bo mamy koniec tygodnia i tutaj wcale nie jest lepiej. Tylko Meksyk, Bermudy i Brazylia na tym tle mocno się wyróżnia, pozostałe państwa raczej średnio. Jeżeli chodzi o S&P 500, pamiętajmy, sesja cały czas trwa. Widzimy, że na tych głównych spółkach pod dyktando wyprzedaży Amazon traci prawie 2%, Google 1,6%, Meta ponad procent, Apple ponad procent, czy Microsoft 1,6%, Nvidia 3,32 na minusie. Jednym słowem dzieje się, popatrzmy na interwał tygodniowy i tutaj jak widzimy już troszkę lepiej, chociaż mamy również sektor, który jest zalany w całości czerwienią. No to popatrzmy, co ciekawego dzieje się w tym momencie na rynku, jeżeli chodzi o indeksy. I tutaj widzimy, że ropa w tym momencie widzimy, że tanieje 83 dolary 20 centów za baryłkę. Niemiecki DAX wyciąga już te spadki 15 486 punktów. Nasdaq w dół 12 288 punktów, S&P 500 w dół 4056 punktów, Dow Jones w dół 33 616 punktów i Russell w zatrzymaniu na delikatnym jeszcze plusie 1936 punktów. Jeżeli chodzi o metale, popatrzmy, srebro już wyciąga ruch, 21 dolarów 63 centy za uncję, złoto delikatny plusik 1838 dolarów za uncję i zobaczmy, jak radzi sobie złoty. Widzimy, że frank dzisiaj tanieje 4,81, funcik na plusie 5,35. Jeżeli chodzi o euro, to widzimy, że w zatrzymaniu 4,76 i dolar na delikatnym, dosłownie kosmetycznym plusiku 4,46. Euro-dolar tanieje delikatnie 1,06. Popatrzmy na kolejny istotny rynek, czyli rynek krypto. Tutaj widzimy, że indeks strachu i chciwości pokazuje nam chciwość i wynik 61. Jeżeli chodzi o obecną sytuację w topowej dziesiątce, Bitcoin bardzo ładnie leci, 4,3% w dół, kosztuje sztuka 24 130 dolarów, Ethereum spada 3,7%, 1673 dolary kosztuje sztuka. W topowej dziesiątce mocno traci BNB 5%, czy na przykład OKB zyskuje 7%. To też ciekawy przypadek, zresztą jest to token giełdy, którą mam podpiętą na głównym kaflu kanału. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tym momencie na topowych wzrostach, w topowej setce, to FIL zyskuje 31%, ICP 20%, potem Clay 18% i największe spadki, popatrzmy, Dzisiaj Baby Dogecoin traci 11%, Aptos 10% czy BGB 9,90. I popatrzmy, jak wyglądała dzisiejsza sesja, jeżeli chodzi o GPW. Tutaj widzimy, że Mikiland na WIG Ukraina zyskuje najmocniej, 4,3 na małym obrocie. Potem Agroton, no Agrotonie taki obrót, ciekawe. Owostar 2,4 na minusie, Kernel 2% na minusie i największy obrót 696 tysięcy. Na spółkach energetycznych PGE dzisiaj z największym obrotem 13 baniek i zyskuje prawie 2%, Onde 1,25 na plusie, traci CES 3,65. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, tutaj Cognor zyskuje 5,5, Black 2,97, traci Owostar 2,4 czy 2,3 ABPL. Na spółkach gamingowych Allianz na małym obrocie 22% na plusie, Boombit 10, True Games 8,7, The Dust 7,69, a największe spadki jest to Oxygen 16% w dół, Neurone 7,14, Konsole 7,12. Liderzy obrotów jest to CD Projekt, który traci dzisiaj 2,65 na minusie, 27 milionów na obrocie. Huge 3400 na obrocie, TS Games 2300, 2200, Bluebear Playway, Banieczkę. No i popatrzmy, co ciekawego dzieje się na samym indeksie, 1% na minusie, kurs zamknięcia 17 927 punktów. Na bankach widzimy, że tylko dwa banki w zielonych barwach, Unicredit 2,11, BNP 1,85. Chyba z tego co pamiętam sektor bankowy zwyciężył w naszym głosowaniu, czyli w niedzielę zapraszam na przegląd sektora bankowego na YouTubie oraz wszystkie spółki zobaczymy tradycyjnie na przeglądzie sektorowym. W odwrocie BOŚ 3,24 na minusie, PKO SA 3,22 na minusie, liderzy obrotu. To jest PKO BP 132 miliony, PKO SA 64 miliony, WIG Banki 1,69 na minusie, 6688 punktów, jeżeli chodzi o kurs na zamknięciu. Na OZE popatrzmy, tutaj widzimy, że Sanex zyskuje 4,2%, MD Energia 4%, Biomas 3,18%, największe spadki to PGF Grupa 5,5%, VAT 4%. Liderzy obrotu Sundragon 2900, Bańka 600, Sanex. Popatrzmy na indeksy i widzimy, że dzisiaj odzież prowadzi 1%, nieruchomości 74 setne. Na Twitterze, z tego co pamiętam, dzisiaj w ankiecie, jaka będzie dzisiejsza sesja, większość głosów oddanych była na spadki. New Connect 60 na plusie, SWIG 80 56 setnych na plusie, 19 368 punktów. Potem, jak widzimy, MWIG 40 23 setne na minusie i WIG 20 również na minusie, mamy 34 setne, 1859 punktów na zamknięciu. Popatrzmy na szczegóły WIG 20. Kruk zyskuje 2,7, Kęty 2,6, cyfrowy 2,4, najmocniej obrywa PKO SA 3,22, CD Projekt 2,65, a liderzy obrotu to PKO BP 132 miliony, PKO SA 2,64 miliony. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje na spółkach średnich z mWIG 40, tutaj widzimy, że największe wzrosty to Bumech 8%, Grupa Pracy 5,95 czy Dom Development 3,61. Największe spadki to Wirtualna 2,76, Alior 2,35, a liderzy obrotu to XTB 9 baniek, 3,6 baniek na Bumechu. Na spółkach z SWIG 80 zerknijmy, tutaj widzimy, że największe wzrosty należą do Review 5,99, Cognor 5,55, a największe spadki to Bosch 3,24. Największe obroty to Lubawa 8,100 czy Arctic 5 banieczek. Jeżeli chodzi o New Connect, popatrzmy, dzisiaj Constance zyskuje 30%, Medianpol 29%, Allianz 22% i największe, popatrzmy, spadki, bo ich też pewnie na New Connectie w dniu dzisiejszym nie brakuje, a liderem spadków jest Oxygen 16,8, Prefag 16, Neptis 16, Ari 14. I popatrzmy, co się dzieje pod względem obrotów. Oprócz Sundragona, czy jakaś spółka przebiła banieczkę. Mamy Sundragona 2900 na obrocie i Bluebear 2200, to chyba jest jeszcze na historycznych szczytach. Jeżeli chodzi o WIG, to zerknijmy, co ciekawego dzieje się na indeksie szerokiego rynku. Tutaj KCI 15% na plusie, Boombit 10, 8, Bumek, Heim Invest 8%, to są największe wzrosty, a największe spadki na szerokim rynku to jest to Towerin 8%, Eurohold 5,8% czy PGF Grupa 5%. Liderzy obrotu spoza spółek z WIG 20, wysoko zobaczmy, mamy XTB, czy mamy również Lubawę. Jeżeli chodzi o indeksy, czy coś się zmieniło? Nic się absolutnie nie zmieniło. Cały czas popatrzmy, jaka piękna konsolidacja. No w końcu muszą przegiąć szale. Pytanie, czy ten kolejny tydzień, który przed nami, ważny tydzień, bo wiemy, jaka rocznica przypada i kto u nas będzie, czy będzie Putin próbował straszyć rynki, czy też nie. Będzie to dosyć ciekawy tydzień, trzeba być czujnym. Tak więc zobaczymy, czy w końcu określą swój ruch, wybijając się w którymś z kierunków właśnie, czy to przebijając poziom wsparcia, czy to oporu, bo konsolidacja, jak widzimy, trwa w najlepsze. Podobnie zresztą na WIG20, a identyczna sytuacja. Zobaczymy, czy to 1850 wytrzyma, albo 1900 jako opór. Też czas pokaże. Ten tydzień będzie moim zdaniem kluczowy. SWIG 80 też bardzo ładnie wygląda. Konsolidacja i zbliżają się do górnych ograniczeń tego wcześniejszego wybicia, co jest też bardzo ciekawe, bo jak uda im się to wybić, no to wiadomo, że kolejny cel to 20 tysięcy jako cel, punkt docelowy. I jeżeli chodzi o mWIG 40, identyczna sytuacja, 4,5 tysiąca cały czas jako istotny opór i zobaczymy, czy też utrzymają. Udanego weekendu. Pozdrawiam serdecznie, hej.